Dzień dobry Państwu, jest piątek, czas na Parkiet TV. Ja nazywam się Piotr Zając, a w naszym wirtualnym studiu profesor Krzysztof Piech z Uczelni Łazarskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Zazwyczaj jak się widujemy w studiu, to rozmawiamy o Bitcoinie, ale tym razem jednak chciałbym troszeczkę zmienić temat, chociaż o Bitcoinie chwilę porozmawiamy, jeśli nam wystarczy czasu, ale chciałbym jednak porozmawiać o tym kryzysie, który nas teraz dotyka. I chciałbym zacząć od tego, o czym pisze pan ostatnio na Twitterze, którego bacznie śledzę. Otóż od kilku dni zwraca pan uwagę na to, że ten kryzys, który nas teraz dotyka, ma bardziej charakter podażowy, a tymczasem próbuje się go leczyć przy pomocy narzędzi popytowych. I chciałem poprosić pana na początek o to, żeby pan nam trochę wyjaśnił, na czym polega ten podażowy charakter kryzysu i gdzie jest błąd w podejściu do tego leczenia.
Tak, to jest bardzo ważna kwestia. Cieszę się, że pan zaczął od właściwie najważniejszej sprawy, która przesądza o tym, czy miliardy złotych i dolarów będą wydane efektywnie, czy też nie. Bo dotąd na świecie przyzwyczailiśmy się od kilkudziesięciu już lat, że walczymy z kryzysami w taki sposób, jaki John Maynard Keynes wskazał w latach 30., czyli przyjmujemy, że większość kryzysów spowodowanych jest niedostateczną konsumpcją. Tymczasem to nie jest ta sytuacja, którą mamy teraz. To jest kryzys, który jest spowodowany niewystarczającą podażą. To jest stary typ kryzysu. Takie rzeczy zdarzały się jeszcze w XIX wieku, a później w XX wieku to jeden kryzys tylko kojarzę, który byłby tego typu, czyli kryzysy, właściwie kryzysy naftowe. Oba kryzysy, ale one miały podobny charakter, czyli kryzys naftowy z 1973 roku. Co to oznacza? Kryzys podażowy oznacza, że przyczyną problemów gospodarczych będzie niewystarczająca podaż. Niewystarczająca podaż towarów na rynku. Żeby podać przykład, weźmy usługi transportowe, prawda, które stoją. Nie widzimy tutaj postępu w tym zakresie. Restauracje, usługi różnego rodzaju typu szkoły, które działają mniej efektywnie. Mali przedsiębiorcy, fryzjerzy, restauratorzy, to już wspominałem, usługi domowe, sprzątanie i tak dalej. Wszystkiego rodzaju tego typu rzeczy to nie jest tylko sama produkcja, ale również usługi. Od strony podażowej to wszystko w naszym kraju, nie tylko zresztą w naszym kraju, stoi. Efektem jest to, co widzieliśmy w Stanach Zjednoczonych, czyli 3 miliony osób, które zarejestrowały się w ostatnim tygodniu jako osoby bezrobotne, bo nie mają gdzie pracować, ponieważ firmy przestały świadczyć usługi, ponieważ przestały produkować. Gdy ludzie mają do wyboru być w domu z dzieckiem albo pójść do fabryki i pracować, no ktoś musi z dzieckiem zostać i tak dalej. I mamy tego typu Problemy po stronie podażowej, za mało towarów na rynku, za mało usług na rynku, nie ma rynku na te towary i usługi, to jeśli będziemy stymulować popyt przy braku podaży, to jaki będzie efekt? I tutaj każdy student pierwszego roku odpowie, prawo podaży i popytu mówi, że efektem będzie wzrost inflacji. I to jest coś, co zwłaszcza w naszym kraju jest trudne, ponieważ mamy jedną z najwyższych inflacji, już teraz mieliśmy jedną z najwyższych inflacji na świecie. W związku z tym popełnienie tego samego błędu jeszcze raz będzie powodowało duże konsekwencje. Ja przed wzrostem inflacji ostrzegam, zresztą jako pierwszy ekonomista w kraju, już od maja zeszłego roku. Niewiele się zmieniło pod tym względem, oprócz tego, że inflacja, tak jak niestety przewidywałem, myślę, że będzie to dużym zdziwieniem dla wielu osób, jak zobaczymy zwłaszcza, jak się będą zmieniały ceny żywności. No i zastosowanie w tym momencie narzędzi popytowych, a od razu w naszym kraju pojawiło się mnóstwo ekonomistów, którzy zaczęli sugerować tego typu rozwiązania. Stymulujmy popyt i tutaj mamy całą gamę instrumentów do tego, bo ekonomiści przez dziesiątki lat nauczyli się już, jak to robić. Tego typu działania nie będą bardzo efektywne. Głównym działaniem tutaj, głównym efektem będzie uspokojenie w pewien sposób sytuacji, ale efektem ubocznym tego będzie wzrost inflacji. Wydaje mi się, że trzeba byłoby szukać działań po drugiej stronie rynku, nie po stronie popytowej, ale po stronie podażowej. Także to, co uważam, to jest inny typ kryzysu niż ten, z którym dotąd mieliśmy do czynienia. To nie jest kryzys finansowy, to nie jest kryzys systemu bankowego, to nie jest kryzys walutowy. Z takimi też można sobie poradzić. MFW jest od tego, żeby pomagać krajom i finansowo, i pod względem wiedzy, jak z takimi kryzysami sobie poradzić. To jest inny typ kryzysu, taki, z którym już dawno nie mieliśmy do czynienia na świecie. No i trzeba znaleźć innego rodzaju rozwiązania w tej sytuacji.
Panie profesorze, ale to w takim razie jak w tym kontekście ocenia pan tę tarczę antykryzysową, która została przyjęta ostatnio przez rząd? Bo tam są rozwiązania, które w moim odczuciu jednak pomagają trochę tej stronie podażowej, no bo przecież jednak to przeforsowanie zwolnienia z ZUS-u do 3 miesięcy, ja wiem, że nie dla wszystkich, no ale jednak dla części przedsiębiorców, czy te świadczenia postojowe, czy wsparcie też osób, które są na umowach śmieciowych, to w jakiś sposób zapewnia ciągłość produkcji, czyli ciągłość tej strony podażowej. Czy ja się mylę? Czy to jest niewystarczające, to jest za mało, czy to jest w ogóle nietrafione pomysły pana zdaniem?
To ciężko ocenić, bo wcześniejszą część wypowiedzi poświęciłem w ogóle na temat kryzysu na świecie. Teraz już bardzo szybko przechodzimy do sytuacji polskiej. Tutaj w Polsce powielamy w pewien sposób rozwiązania, które na świecie są stosowane, wcale nie mając pewności, że to, co robimy, rzeczywiście jest dobre, ponieważ niewiele osób na świecie było w stanie dobrze przeanalizować przyczyny obecnego kryzysu. No ja mam wrażenie, że po pierwsze, Działania, które wprowadza rząd, to są działania drobne. To są działania mikroekonomiczne. Druga kwestia to są działania płynnościowe, które pozwolą przeczekać trudny czas, zakładając, że ten trudny czas to jest kwestia kilku tygodni do 3 miesięcy. Ale w sytuacji takiej, która już się pojawiła na rynku, to znaczy braku zaufania przedsiębiorców co do przyszłości rozwoju naszego kraju, to tymczasowe działania, takie osłonowe, będą zbyt drobne i nie ustrzegą polskich przedsiębiorców przed koniecznością zwalniania ludzi. Także to, co uważam, to że rząd powinien wprowadzić przede wszystkim działania makroekonomiczne, które dotyczą całej gospodarki, które nie mają charakteru takiego ostrożnościowego, tak żeby przyjętego na zasadzie, żeby rząd za dużo nie wydał na coś pieniędzy, tylko trzeba szukać innych rozwiązań. I jest tym bardzo trudno, ponieważ przez ostatnich kilkadziesiąt lat tego typu rozwiązań na świecie za bardzo nie wdrażano, ale na pewno takie da się znaleźć, trzeba trochę pomyśleć. Złotych recept na to nie można tutaj znaleźć, ale jeszcze raz podsumowując, mamy w pakiecie w tarczy antykryzysowej szereg działań mikroekonomicznych i płynnościowych. Nie mamy działań makroekonomicznych, za mało mamy działań po stronie podażowej. Wyobraźmy sobie hotel, właściciela hotelu, który musi zwolnić cały swój personel do obsługi tego hotelu, ponieważ stoi pusty. Czy jemu możliwość odroczenia płatności ZUS-u w czymś pomoże? Czy jemu możliwość dania kredytu, który może później państwo mu umorzy, pomoże, jeśli on nie wie, czy za pół roku w dalszym ciągu będzie funkcjonował, czy za rok jego firma, jego hotel będzie istniał? To nie są wystarczające działania i przede wszystkim jeden z kolejnych błędów, które rząd popełnił, to jest taka wiara we własne umiejętności i brak zaufania do rynku. Przedsiębiorcy domagają się, dopominają się różnego rodzaju rozwiązań na ich rzecz, podpowiadają, co należałoby zrobić, a ten dialog rządu z rynkiem jest dość ograniczony i skoncentrowany właściwie wokół Ministerstwa Rozwoju z niewielkim uwzględnieniem innych resortów, nie mówiąc o rynku. Także ta wada polskiego systemu politycznego i społecznego w postaci braku zaufania ludzi do siebie nawzajem, no to będzie się tutaj mściła, bo przedsiębiorcy są dość zdenerwowani tą sytuacją, którą mamy na rynku. No i zobaczymy za kilka dni po statystykach, ile będzie zwolnień pod koniec miesiąca, to już tylko kilka dni zostało, ile będzie wniosków o zamknięcie działalności gospodarczej, zawieszenie działalności gospodarczej i tak dalej. Mam nadzieję, że jednak część z tych działań osłonowych, które rząd wprowadza, uda się i że łagodniej przejdziemy przez recesję, ale pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, tej, której dotąd jeszcze nie za bardzo doceniamy, bo skoncentrowani jesteśmy na wirusie i na polskich przedsiębiorstwach, które są tu i teraz. Cała sytuacja międzynarodowa się bardzo komplikuje. W sytuacji, kiedy będzie recesja na świecie, polskie przedsiębiorstwa również będą miały duży problem, nie tylko przedsiębiorstwa eksportujące, bo te problemy kryzysowe rozleją się po całej gospodarce. I to nie jest czas na to, żeby myśleć, czy z ZUS-u zwolnić na jeden miesiąc dłużej, czy mniej. Tutaj trzeba podjąć trudniejsze decyzje dotyczące całej gospodarki, wszystkich przedsiębiorstw, ale jakie to decyzje, czasy nie ma.
Panie profesorze, bo tak się zastanawiam teraz w kontekście tego, co pan mówi, bo pojawia się trochę takich głosów, że jednak zbyt dużą paniką charakteryzują się teraz działania wszystkich rządów na świecie. Mowa o tym, że właśnie oni po prostu zatrzymali gospodarki i że to jest pomysł nietrafiony, że trzeba to trochę poluzować. Donald Trump idzie bardzo w drugą stronę, on chciałby już otwierać, powiedzmy, punkty usługowe czy punkty sprzedażowe, ale właśnie zastanawiam się nad tym, czy pan podpisałby się pod czymś takim, że to są zbyt drastyczne działania i trzeba oprócz tych konsekwencji zdrowotnych mieć też na uwadze konsekwencje gospodarcze i jednak te wszystkie obostrzenia, ograniczenia w życiu społecznym i gospodarczym jednak trochę poluzować? Czy to jest właśnie to rozwiązanie w skali makro? Bo już nie mówię tylko o samym popycie wewnętrznym, o Polsce, że tutaj trzeba coś robić, ale też chodzi mi o to pozamykane granice, prawda? To też są problemy, które będą stwarzać przeszkody, bariery w handlu międzynarodowym. Zastanawiam się, czy nie należy się już teraz zastanawiać nad tym, czy powoli nie należy tego luzować. Czy to mogłyby być te rozwiązania, które...
Ja bym oddzielił. Tak, ja bym oddzielił kwestie epidemiologiczne, bo na tych się nie znam i nie chciałbym się wypowiadać, co z punktu widzenia zdrowotnego należałoby wprowadzić, natomiast działania od strony wolności obywatelskich, wolności biznesu, które zostały wprowadzone, przypominają działania w stanie wojny. To jest coś, trzeba powiedzieć. Zakaz wychodzenia na ulicę, nawet w stanie wojennym, ja lekko go pamiętam, choć byłem małym dzieckiem, nawet w stanie wojennym takiego typu zakazów nie było, bo były określone do pewnych godzin. Jeszcze nie są te zakazy bardzo przestrzegane, są kraje, gdzie to jest o wiele bardziej restrykcyjnie traktowane, typu chociażby Filipiny, które w miarę już radzą sobie z epidemią, natomiast środki, które wprowadzono, były bardzo drastyczne, jeszcze bardziej niż u nas. Natomiast to jest jednego rodzaju kwestia. Druga kwestia, co z gospodarką. Ja tutaj stawiam tezę, że efekty uboczne takiego leczenia kraju z pandemii mogą być o wiele gorsze niż sam koronawirus. W sytuacji, kiedy wielu pacjentów nie może dostać się do szpitala, ma przerywane leczenie, bo szpitale są zajęte z powodu walki epidemią. W sytuacji, kiedy wiele przedsiębiorstw upadnie, wiele osób straci pracę, może się okazać, gdy ekonomiści za 5-10 lat podsumują okres pandemii, że wskutek pandemii zginęło mniej osób na świecie niż wskutek kryzysu gospodarczego, który później nastąpił. I to jest coś, co również trzeba wziąć pod uwagę. Ostatnio czytałem wyniki w pewnym żurnalu dla psychiatrów, gdzie policzono, że w 54 krajach na świecie w wyniku kryzysu lat 2008-2010 samobójstwo popełniło 10 tysięcy osób, ponad 10 tysięcy osób. Weźmy pod uwagę, że w naszym kraju stan psychiatrii jest bardzo zły, odsetek samobójstw wśród chłopców i wśród mężczyzn jest wysoki. To będą efekty uboczne tego kryzysu. Ja nie chcę tutaj koronawirusa, ale bierzmy pod uwagę osłabienie kondycji zdrowotnej społeczeństwa i tak dalej. Pamiętajmy o tym, że koronawirus owszem jest ważny, to jest sytuacja, która jest dramatyczna dla wielu osób, nawet wielu regionów, czy nawet krajów, ale to nie jest wszystko, bo oprócz tego jest cała gospodarka. My po tym koronawirusie będziemy musieli wrócić do firm, o ile jeszcze będą takie firmy i co wtedy? I ma pan tutaj rację, rządy spanikowały. Rządy w czasach kryzysów powinny być ostatnimi, które panikują. Ale mieliśmy bardzo różne postawy na świecie. Od lekceważenia, o to jakiś tam wirus, o mamy bardzo dużo pieniędzy, płynności nam nie zabraknie, możemy dodrukować tyle, ile chcemy. Więc mamy w pewien sposób lekceważenie sytuacji i z powodu epidemicznej i sytuacji ekonomicznej, co wcale nie jest dobrym podejściem. A z drugiej strony mamy inną skrajność. Zamykamy wszystko, co tylko można, byleby tylko zamknąć się przed tym koronawirusem, tak jakby rzeczywiście to mogło pomóc w rozwiązaniu problemów. Może pomoże, ale to będzie wylanie dziecka z kąpielą, jeśli się bardzo szybko nie uda tego wirusa opanować. A co będzie, jeśli tego typu sytuacja gospodarcza potrwa nie jeszcze tylko kilka tygodni, ale kilka miesięcy? Przecież my z tego kryzysu się wtedy nie podźwigniemy. Spadek PKB o 10% W Stanach jedna z najbardziej takich skrajnych prognoz mówiła, i to nie byle kogo, bo szefa z jednego z oddziałów Fedu, Banku Centralnego, była, że w Stanach Zjednoczonych bezrobocie może wzrosnąć nawet do 30%, a PKB spaść o 50%. No ja mam nadzieję, że do tego rząd amerykański nie i czy władze monetarne nie pozwolą na tego typu sytuację, no ale może być ciężko. Nie ze względu na sam koronawirus, ale ze względu na panikę, którą w pewien sposób potęgują również władze, bojąc się przyjść do pracy w Sejmie, bojąc się utrzymać zatrudnienia nawet we swoich własnych ministerstwach.
To wszystko nie sprzyja budowaniu zaufania społeczeństwa do tego, że przyszłość będzie pomyślna, a co z kolei sprawia, że pesymistyczne oczekiwania dotyczące przyszłości mogą się umacniać, ugruntowywać, a w sytuacji ogólnego pesymizmu podjęcie ryzyka gospodarczego, rozpoczęcie nowych biznesów, wzięcie kredytu na rozpoczęcie nowego biznesu może być bardzo trudne. Więc tego spokoju nam tutaj przede wszystkim brakuje i to jest coś, co powinno być, czym rząd powinien emanować, że wiemy, że jest sytuacja trudna, robimy wszystko, co możemy, a nawet jeszcze bardziej pomóżcie nam, społeczeństwo, w szukaniu problemów i sposobów ich rozwiązań, a my postaramy się to jak najszybciej wdrożyć. Mamy dużo problemów, nie tylko od strony wirusa, nie tylko od strony gospodarczej, ale również od strony podejmowania decyzji dotyczących polityki gospodarczej w tych trudnych czasach.
Panie profesorze, tak wydaje mi się, że zwykły obywatel obawia się zapewne bezrobocia teraz, zwłaszcza ten, który ma oszczędność, który nie ma oszczędności, a na przykład ma jeszcze dodatkowo kredyty. Z kolei ci obywatele, którzy mają oszczędności, pewnie obawiają się inflacji, o której pan wspominał na początku. Chciałem zapytać, myśli pan, te obawy są uzasadnione i czy my już w tym momencie, no kiedy już widzimy pewne konsekwencje wstępne, mówię o tych danych z USA, o tych niepokojących prognozach, czy już możemy stwierdzić z bardzo dużym prawdopodobieństwem, że czeka nas kryzys, który skończy się wzrostem bezrobocia i skokiem inflacji?
Tak, ja jeszcze bym tutaj odróżnił słowo kryzys od recesja. Czy będzie kryzys? No ja mam nadzieję, że nie. Recesja to są, przyjmuje się w najbardziej popularnej definicji, że to spadek PKB w ciągu dwóch kolejnych kwartałów. Ja natomiast uważam, że kryzys gospodarczy, jeśli do niego dojdzie, to spadek PKB przez dwa kolejne lata. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Natomiast tak, bezrobocie wzrośnie, to nie można się oszukiwać, że tak nie będzie. Inflacja wzrośnie, zresztą zobaczymy za kilkanaście dni, gdy już będą pierwsze odczyty inflacji, ale to widać po półkach sklepowych, to widać po cenach nie na marketach, nie na bazarach, bo są zamknięte, ale widać również w sklepach, co się dzieje. Stąd przymiarki UOKiK-u do wprowadzenia kontroli cen. To jest zresztą instrument, który jest wprowadzany w przypadku kryzysów podażowych. Nie mówię, że to jest dobre, bo nie jestem pewien, czy UOKiK też nie spanikował i nie chce wprowadzić za dużej kontroli cen na rynku, ale tego typu działania się w takich sytuacjach zdarzają i mogą być uzasadnione. Natomiast wracając do pytania o to, co może nas czekać, tak, czekają nas trudne, trudne czasy i dla każdego z nas osobiście, bo kryzys dotknie wiele osób. Ja od długiego czasu już, jeszcze zanim Jeszcze pracując nad programem partii Nowoczesna, czyli to już było ponad 5 lat temu, jako podstawowy problem w naszej gospodarki na przyszłość zdiagnozowałem niską stopę oszczędności w naszym kraju. Gdy później ekonomiści zastanawiali się, czemu te inwestycje prywatnie nie chcą tak rosnąć tak bardzo, jak strategia premiera zakładała, no rozwiązanie jest, czy odpowiedź jest dość prosta. Niska skala oszczędności gospodarstw domowych w naszym kraju. Nie ma oszczędności, nie ma inwestycji. To są bardzo proste relacje makroekonomiczne do zrozumienia dla każdego makroekonomisty. Inna kwestia, że w tym rządzie na ponad 100 osób jest tylko jeden makroekonomista, co w sytuacjach kryzysu jest zupełnie niewystarczające. No ale wracając do kwestii oszczędności, połowa gospodarstw domowych w naszym kraju ma oszczędności wystarczające na 3 miesiące. Mniej więcej 1/4 gospodarstw domowych nie ma żadnych oszczędności. W sytuacji, kiedy są jakiekolwiek zakłócenia w przepływach pieniężnych do takich rodzin, czy to problem z wypłatą 500+. Pochodzę z Chełma, tam była taka sytuacja, gdy młody prezydent miasta wyjechał na szkolenie do Stanów i zapomniał podpisać odpowiednich dokumentów, na mocy których można było wypłacić 500+. Ile osób było wściekłych na niego, ile matek domagało się pieniędzy. To pokazuje, że drobne opóźnienia w tym zakresie również mogą być bolesne dla dużej części społeczeństwa i tą część społeczeństwa rządzący, tą najbiedniejszą część społeczeństwa rządzący powinni objąć się jak największą opieką. Na szczęście mamy już 500+ działające. To jest takie nasze helikopter money, tylko że wprowadzone już odpowiednio wcześniej, więc nie musimy tego instrumentu powielać, powtarzać. Natomiast w czasie kryzysów to, o czym trzeba pamiętać, najczęściej, najbardziej cierpią osoby najsłabsze, najsłabsze ekonomicznie, zawodowo, najsłabsze pod względem kapitału ludzkiego, najmniej przedsiębiorcze i tak dalej. No i tutaj się boję pewnych konsekwencji społecznych, bo mogą być one dość bolesne na długi czas. Najbardziej się boję długotrwałego bezrobocia. Kiedy bezrobocie będzie się utrzymywało na poziomie 10% i przez dłuższy czas, mogą się ujawnić efekty histerezy, gdzie ludzie znowu zaczną przyzwyczajać się do tego, że są bezrobotni, że żyją z zasiłków i wyciągnięcie z ludzi z takiego stanu może być dość, dość trudne. To będzie albo kilka lat pomyślnej koniunktury, albo jeszcze ewentualnie jakieś działania na innego rodzaju, ale nawet treningi psychologiczne z osobami długotrwale bezrobotnymi trwają miesiące, nim udaje się takie osoby przywrócić do rynku pracy. I to są takie zagrożenia, które już teraz trzeba adresować. Mimo że walczymy z koronawirusem, zajmujemy się kwestiami niedoborów maseczek w szpitalach i tak dalej. To są bardzo ważne rzeczy, ale oprócz tego sztabu kryzysowego dotyczącego koronawirusa powinien być drugi sztab gospodarczy, który będzie myślał o tym, jak nie doprowadzić do kryzysu, który mógłby być rzeczywiście długotrwały, mieć poważne konsekwencje również społeczne.
Panie profesorze, kończy nam się niestety już czas, ale ja bym chciał jeszcze zgodnie z tradycją zapytać jednak o kryptowaluty, bo przecież pan jest bitcoinistą, entuzjastą technologii blockchain. I krótkie pytanie, czy w obecnych czasach tego kryzysu, który dotyka oczywiście też strony podażowej, ale też dotyka przecież bezpośrednio systemu finansowego, czy widzi pan tutaj szansę dla bitcoina i technologii rozproszonych rejestrów, żeby one jakoś umocniły swoją pozycję?
Jeśli chodzi o bitcoina, to myślę, że tutaj efekty majątkowe będą odgrywały jeszcze przez kilka miesięcy pewną rolę w sytuacji, kiedy majątki, to część aktywów będzie wycofywana również z rynku kryptowalutowego. Więc tutaj te spadki jeszcze myślę, że będą trwały, natomiast zaczyna się już bardzo intensywne myślenie i podkreślanie kwestii podażowych po stronie bitcoina. W sytuacji, kiedy widzimy, że Stany Zjednoczone mogą dodrukować nieskończoną ilość pieniądza, co powoduje wzrost nieufności wobec dolara, coraz więcej osób zaczyna myśleć, a może ten bitcoin jest jakimś rozwiązaniem, zwłaszcza w sytuacji, kiedy złota fizycznie na rynku nie ma. Kolejki w mennicy są na kilka miesięcy do przodu, jeśli ktoś chciałby mieć złoto fizycznie w garści, a bitcoina można jeszcze kupić za w miarę rozsądną cenę. Więc myślę, że w dłuższej perspektywie cena bitcoina będzie rosła i będzie rosła bardziej niż cena złota, które tradycyjnie w czasie kryzysu rosło. Natomiast technologia blockchain, abstrahując już od kryptowalut, będzie miała zastosowanie w sytuacji, kiedy rośnie nieufność na świecie, kiedy coraz większe mogą być problemy czy z rozliczeniami, czy z innymi sytuacjami, które wprowadzają dodatkową niepewność na rynku, a technologia blockchain może być pewnego rodzaju rozwiązaniem, łącząc ze sobą wiele stron, dziesiątki, nawet setki stron i pomagając im się dogadywać za pomocą w taki sposób, żeby można było sobie jednak ufać. Mimo że nikt nikomu nie ufa, to rozwiązanie finalne może być takie, że dojdzie do pewnego rodzaju uzgodnień, w które będzie można wierzyć. I czy to będzie przepływ finansów, czy to będzie wymiana dokumentów między ludźmi, które będą niepodrabialne, takie jak faktury, akcje czy cokolwiek innego. Myślę, że tego typu działania przyspieszą w czasie kryzysu i bardzo bym chciał, żeby rządzący, próbując opanować swoją własną również panikę, bo ją widać, popatrzyli na pewnego rodzaju inne zjawisko, które jest lekcją z wielu kryzysów na świecie, że w czasie kryzysu powinno się wspierać przede wszystkim innowacje, ponieważ to jest sposób na stworzenie nowych rzeczy, wejście na nowe rynki, zwiększenie efektywności funkcjonowania gospodarki. I poprzez innowacyjność, taką jak w przypadku rynków IT może być blockchain czy sztuczna inteligencja, to powinna być jeden ze sposobów na wyjście nie tylko naszego kraju z kłopotów gospodarczych, które nieuchronnie nas czekają.
Panie profesorze, to tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że spełnią się te optymistyczne scenariusze, a te nie te najbardziej czarne, o których pan mówił. I mam nadzieję, że się przy kolejnej okazji tej rozmowy spotkamy już w cztery oczy w studiu i będzie można porozmawiać tak jak kiedyś. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
A Państwa zapraszam w poniedziałek na kolejny program Prosto z Parkietu punktualnie o 12:00 i zachęcam do aktywności na naszym kanale na YouTubie. Do zobaczenia.